Witam was z serii Terraria, jest ze mną Kuba.
Ale ja... Siemano baby.
No i mamy już swoje...
Ja dopiero w swoim drugim odcinku będę chodził do jaskiń.
Więc gramy tak, że gramy w pierwszym odcinku ja gram, w drugim Kuba i tak cały czas, tylko że my gramy na tym samym świecie. Gramy, no i dobra. Więc ja jest...
Czarniuch.
I Kuba jest dziewczyną, a jestem czarniuchem.
Mały?
Mały, tak. Let.
Let. Lat.
I będą odcinki po 15 minut. Będziemy grać na tym samym świecie. I Kuba jest rangerem i takim, co bije z miecza, jestem takim, co bije z miecza i magikiem.
No, magiem.
Nie, ty jesteś jeszcze summonerem, dobra?
Czyli od...
Takim, co przywołuje istoty, które ci pomagają.
No to nie wiem.
Ty jesteś summonerem i rangerem, a ja warriorem i magikiem.
Ale pamiętaj, jak będzie coś dla mnie w skrzynce, no to zostaw.
No to ci dam ci. No.
To zrób swój pierwszy domek i od razu tam weź tą skrzynkę, ok?
Dobra.
A to jest to jeden... A, więc można rozwalać skrzynki kilofem.
Dobra. Czekajcie, czekajcie. Więc poczekajcie chwilę, my się zaraz widzimy. A dobra, nie widzimy się. Kurwa. Musisz wstać w pierwszym odcinku.
Ale smród.
O ja! Dobra.
O ja! Jakie fajne!
Joki! Czekaj. Gdzie to się ustawia? O.
Ej, ja tam widzę jakąś skrzynkę.
No dobra.
Skrzynkę widzę. O! Skrzynia!
No dobra!
Skrzynia!
Tylko patrzę, jak się nagrywa. Nie, czekajcie.
Dzbanek.
Czekaj. Na razie witam was ponownie.
Zobacz tam na dół.
Czekajcie. Dobra.
Pamiętaj, że ty grasz pierwszy, trzeci, czwarty.
No dobra!
Ale fajny slime.
Bo są świąteczne.
A! Wow.
Tak, na Halloween też są rzeczy inne. Na Halloween slime się zamienia.
Jest coś tam dla mnie?
Nie. Nie, czekaj, to jest Ranger Damage, to tego nie używam. Sprawdzę, jakie to ma obrażenia, bo jeśli ma Ranged, to dla Rangera, co nie?
No.
A jeśli ma na przykład, jak tu na przykład, Melee Damage, to dla mnie. A jeśli Magic Damage, to też dla mnie, a jeśli Summon Damage, to też dla ciebie. Ogarniasz już?
No.
Zatem ja ci będę mówił, to
O, mogę ty ten? Mogę to?
znajdź se.
Ale trudno będzie.
Jest fajne. Mam też na moim świecie, ja tu też będę... Nie no, ja z tym światem mam już ogromne plany, jak to go wybudować.
Ale pamiętaj, że ja będę miał nad twoim domkiem mój domek.
Nie. Super. Nie.
Dobra, będę miał troszkę dalej. Ale zrobię jakiś tunelek do naszych domów, okej?
Nie.
Nie?
Chcę. I sorry za moją rękę, ale jak widzisz, jak ja mam rękę, co nie? Ty bardziej jej nie dawaj do góry na przykład tak, bo ją będzie widać bardziej.
No. Ej.
I nie ruszaj, jak będzie się nagrywać telefonu, dobra?
Oj, dwa.
Oj.
Teraz one tam nie wpadną.
Nie mam nadziei, nie wiem, mam nadzieję, że nie.
A ja zrobię sobie na tej wysepce taki domeczek.
Rób gdzie chcesz.
A co mi polecasz? Jaki domek? Gdzie?
Nie wiem, ale ty jeszcze kiedy do mnie przyjdziesz, żebyśmy mogli dalej nagrywać?
Nie wiem, jutro.
Dobra, spoko.
Jeżeli będę mógł.
No to spoko. Ale jeszcze gdzieś...
O, co to tam jest?
Ale jeszcze przed tym... W tym roku jeszcze.
No.
Dobra. To będzie teraz sezon drugi, bo mam nowy system na komputerze i teraz Terraria mi nie działała, ale już działa, jak widzicie. Już trochę grałem. Więc jest dobrze, już działa wszystko, ale fajny świat. No, moja postać fajna mi się podoba moja postać. Prezent. Je się otwiera prawym przyciskiem myszy.
O, dasz mi cukiereczki?
Sobie znajdź prezenty.
Prezenty? My.
Łe!
Co to tam było? Ja chyba widziałem tam skrzynkę. Czy mi się tak zdawało?
Łe!
Nie. To były mało. Było mało.
Co mi kazałeś iść do slajma?
Myślałem, że tam była skrzynka.
O, jest, dobra. Jeszcze 10 minut i potem zmiana.
10, spokojnie, nie oszukuję cię.
Zostało ci
Wiesz, że to jest latająca ryba?
Ale myślę, że latający ołówek.
Ołówek.
Ile tych ryb?
Nie dość, że ryby, to jeszcze skrzydła. Jak będziesz mógł w miarę, to trzymaj tak nisko rękę, dobra? Tak jak ja. Są liny. A i sorry za moją rękę.
Bo się trochę...
I te odcinki jakby co będą tak trochę nieregularnie, bo nie zawsze będę mógł z Kubą nagrać na zmianę.
Oskar, a może ja tobie zrobię domek i swój? Ja bym zrobił.
Nie, robię swój sobie.
A nie możemy mieć obydwaj razem taki jeden domek? Oddzielny?
Nie, ja nie chcę, ale będziemy mogli sobie potem coś sprzedawać, tylko jak chcę coś od ciebie kupić, co nie?
No, ale ja bym zrobił taki ten.
Ale jak będę chciał, ale jak będę...
Ja bym zrobił taki tunel do nas.
Dobra, ale nieważne, ale jak będziesz chciał coś ode mnie kupić albo ja od ciebie, to nie będziemy patrzeć, ile to kosztuje, tylko mniej więcej wyceniamy, dobra?
No.
Tylko miej pod uwagę, że jak na przykład chciałbyś to ode mnie kupić, co nie?
No.
To miej pod uwagę to. To, co tu jest napisane, bo to też daje wartość, to coś też daje. Teraz mam większe, powiedzmy, dzięki temu mam większe, no.
Oskar, a postawisz mi gdzieś skrzynkę początkową?
Dobra. Dam ci granaty.
Ale się koleś wywalił.
Nie wiem jeszcze, gdzie zbudować domek.
Zbuduj tutaj.
Tu zbuduję.
Na tej górce?
Na tej. Tu już mam taki plan, tu będzie takie wejście po linie. Będę miał spokój od zombie chociaż.
No, bo ja...
Będzie po...
A lubisz w ogóle zombie?
Ale zombie nie umieją wchodzić po linie, ha, ha, ha. W ogóle wiesz, że niedługo ma wyjść chyba Terraria 1.3?
Tak?
Tam będzie znowu jakiś chyba wielki update. Będzie fajnie po prostu.
Ty w tym chcesz mieć domek taki?
Nie, na tym. I niestety ty chyba zaczniesz w nocy. A dlaczego będziesz mógł się u mnie przechować?
Okej, to ty zrób najpierw ten domek.
Ła.
Okej, ale postaw tam te dwie skrzynki, okej?
Dobra.
Postawisz?
Dobra. Będzie coś takiego.
Tylko że najgorzej będzie z tymi latającymi rybami.
Dobra, to jest fajnie. Ja tak naprawdę nie muszę budować domku.
Tylko tutaj będziesz siedział.
Chociaż, że tu stąd mogą zombie do mnie przyłazić, więc muszę to jakoś ogarnąć. Tak, żeby mi nie mógł tam doskoczyć już. Bo zombie mniej więcej skaczą tak jak ja.
Ej, tamten...
O, to jest fajne. Jak można choinkę wybudować nawet.
Co?
Z tego, co dostałem. Bo otwieraj prezenty zawsze, bo tam można fajne... Wiesz, że nawet chyba jakieś bronie można dostać.
Tak?
Od nowej, od 1.2 można chyba bronie teraz dostawać.
A od czego dostajesz prezenty?
Od mobków. I to jest tylko przez święta. Dobra, już do mnie nie doskoczą. One nawet nie są takie mądre, żeby stąd skakać. Więc do mnie nie doskoczą. Patrz, mogę sobie choinkę wybudować. O. O. Patrz, mam choinkę.
Ja. Ale fajne. Z czego?
Z prezentów dostałam.
Prezenty są bardzo przydatne.
No.
33 choineczki. Ale fajnie masz.
To niestety zacznie w nocy. No bo już jest 10 minut odcinka.
Okej, to powiedz, że ten kończymy, okej?
Nie jeszcze, jak będzie 15 minut.
A.
Chyba że chcesz 10-minutowe odcinki.
Nie.
Chcemy 10-minutowe?
15.
Albo wiecie co, 10-minutowe będą odcinki, więc ja się z wami żegnam.
Koment.
No i komentujcie, subskrybujcie, my się widzimy w następnych filmach. No i cześć, teraz ty. Żegnaj się.
Pa, pa.
A jeszcze jedna rzecz. W tych odcinkach zawsze będę się ja witał. I nie, może będzie się witał ten, kto będzie grał, dobra?
No.
Więc cześć, pa pa.